Cześć! Dzień dobry, dzień dobry ekipa. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Tym razem środa, siedemnastego lipca. W dniu dzisiejszym szybki przegląd rynku, porozmawiamy o altcoinach, dominacji Bitcoina, porozmawiamy o Total trzy, dlatego że tam odzyskujemy bardzo ważną, kluczową strukturę. Porozmawiamy oczywiście o Bitcoinie, o E T F-ach, no i przede wszystkim o M T Goxie, tak? Bo teraz jest to Jest to coś, co grzeje rynek, jest to nadchodzący Doomsday, także oczywiście warto o tym porozmawiać. Zadajecie dużo pytań odnośnie M T Goxa, więc ja też postaram się tutaj do tego odnieść. No i mam nadzieję, jak zawsze, że da Wam to jakiś pogląd sytuacji, w której jesteśmy, w której możemy się znaleźć w nadchodzących dwóch, trzech tygodniach. Zanim przejdziemy oczywiście do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, jak zawsze są to przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycje, jego inwestycje, jego wizjonerstwo i tak dalej, i tak dalej. Samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zaczynamy od Crypto Bubbles z perspektywy dnia, pierwsza setka. Widzimy, że WorldCoin trzydzieści osiem procent, Arweave piętnaście procent, Core piętnaście procent, X R P, co ciekawe, obudził się, wrócił z zaświatów. Zobaczymy, jak długo to potrwa, ale z drugiej strony protokół, który tak długo był duszony i deptany, no to też musi mieć chwilę oddechu. Oprócz tego piętnaście procent na Fetch. E, poniżej mamy trzynaście, jedenaście, osiem procent. Nie są to odreagowania, które wzbudzałyby nie wiadomo jaki, jakie tutaj FOMO i euforię. Wiadomo, że rosnący Bitcoin powyżej sześćdziesięciu pięciu tysięcy spowoduje, że wartość altcoinów sama sobie, sama w sobie wzrośnie, mimo tego, że dominacja wciąż jest w okolicach pięćdziesięciu pięciu procent, tak? Dopiero jeżeli dostaniemy wyraźny sygnał od dominacji, wtedy altcoiny zaczną, powinny strzelać jak popcorn, nie? E, także na, na obecną chwilę mamy odreagowanie, które po prostu jest wkalkulowane w ruch Bitcoina. Kiedy Bitcoin rośnie, kiedy dominacja rośnie, wiemy, że te zapędy altcoinów są troszkę temperowane, ok? E, oczywiście tutaj rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, czy zobaczymy Bitcoina za sześćdziesiąt pięć tysięcy. Puszczałem Wam filmik, e, w którym to mówię w niedzielę, że spodziewam się sześćdziesięciu pięciu tysięcy Bitcoina w tym miesiącu. Połączenie różnych wydarzeń spowodowało, że sze-, te sześćdziesiąt pięć tysięcy przyszło bardzo szybko, e, i dość niespodziewanie mimo wszystko, bo jednak ten, ten, ten ruch, e, jest bardzo, bardzo nagrzany, ale to z-, o, zaraz będziemy o tym rozmawiać. Także tutaj altcoiny trzymają się dość stabilnie, ich odreagowanie jest pozytywne.
E, I tutaj też dostajecie tą sytuację poglądową, gdzie jest wasz altcoin, tak? I tutaj jak zawsze jest to dobry punkt obserwacyjny i dobry punkt do zinterpretowania, czy altcoin, na którego postawiliście, ma faktycznie jakiś, jakiś wolumen i jakieś zainteresowanie rynkowe. Oczywiście zobaczyliśmy odwrót na dominacji. We wcześniejszym czasie byliśmy tutaj w ruchu pomiędzy pięćdziesiąt pięć a pięćdziesiąt cztery przecinek pięćdziesiąt cztery procent. Zobaczyliśmy wybicie pięćdziesiąt pięć procent, odbiliśmy się na obecną chwilę od poziomu pięćdziesiąt pięć piętnaście i spadamy ponownie poniżej pięćdziesięciu pięciu procent. I tutaj dochodzimy do punktu, w którym możemy interpretować sytuację na altcoinach. Oczywiście alty wzrastały wraz z Bitcoinem, ale wzrastająca dominacja wyhamowała zapędy altcoinów. Jeżeli ta dominacja zacznie tutaj dalej spadać, to oczywiście altcoiny będą tutaj zyskiwały zarówno więcej w parze do B T C, jak i więcej w wycenie dolarowej, tak? Także yy, odreagowanie, powiedziałbym, dość, można powiedzieć, spodziewane, no bo przy takim rajdzie Bitcoina do ponad sześćdziesięciu pięciu tysięcy te altcoiny też muszą mieć w sobie trochę życia i oczywiście tego oddechu, tak? Większość z nich wygląda na to, z tych, których obserwuję, że uklepały już dno, niektóre jeszcze są u progu tutaj lokalnego poddania, wynikającego chociażby z gównianej tokenomii, ale realnie patrząc, rynek bardzo ładnie nam odetchnął. Także wciąż nie dostaliśmy niestety globalnie odpowiedzi od dominacji, czy będzie tutaj większa dystrybucja już w tym momencie, czy mamy tutaj zapędy jeszcze na tą podbitkę do pięćdziesięciu sześciu do pięćdziesięciu siedmiu procent. dwudziestego trzeciego rusza Ethereum E T F. Wydaje się, że takie, takie wydarzenia też powodują tutaj, że ta dominacja Bitcoina nie rośnie tak jak co niektórzy przewidywali. E, to skupisko zainteresowania wokół altcoinów wciąż jest. Dla wielu osób Bitcoin jest drogi, dla wielu osób w Bitcoinie nie ma gainsów, więc oczywiście schodzimy niżej, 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 niżej w tym szczeblu ryzyka i ładujemy tutaj w wielu przypadkach altcoinowe torby. Także to, co wydarzy się w nadchodzącym dzisiejszym dniu, jutrzejszym dniu na dominacji, będzie odzwierciedlało bardzo mocno to, co dzieje się na Crypto Bubbles. E, był moment, bo był moment do tego, żeby ładować swoje torby. Jeżeli ktoś czekał, może mieć poczucie, że pociąg mu delikatnie odjechał, ale jeżeli ta dominacja gwałtownie spadnie do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu trzech, pięćdziesięciu czterech procent, no to tutaj ten pociąg naprawdę mocno odjedzie, tak? Także zawsze trzeba mieć ten balans, to zrozumienie, co się dzieje, kiedy wydarzy się X, co się dzieje, kiedy wydarzy się Y. Jak na razie z perspektywy altcoinów, większości altcoinów wygląda to odreagowanie bardzo sensownie i widać tutaj, które altcoiny potencjalnie mają sens idąc w przyszłość. Total trzy.
O Total trzy w ostatnim czasie rozmawialiśmy naprawdę dużo. E, opisywałem całą strukturę korektywną, opisałem to, co chcę, to, co chciałem, dostałem, czyli wykrwawienie, pogłębienie wcześniejszego makrodołka w ruchu bocznym. Ta, to V-shape recovery, które widzimy, pokazuje też bardzo duże zainteresowanie tutaj altcoinami, bo oczywiście Total trzy nie uwzględnia Bitcoina ani nie uwzględnia Ethera. Ja tutaj w ostatnim odcinku mówiłem o tym, że przede wszystkim chcemy wybić sześćset czternaście miliardów. Niekoniecznie na raz chciałbym, e, znaczy chciałbym, marzyłbym o tym, żebyśmy wrócili powyżej sześciuset trzydziestu dwóch miliardów. Sytuacja obecnie od poniedziałku jest taka, że odzyskaliśmy sześćset czternaście miliardów, odzyskaliśmy ten bardzo mocny punkt wo-, przekroju wolumenowego, bo oczywiście był to wyraźny poziom wsparcia przez bardzo długo, wyraźny poziom oporu. Jest to bardzo pozytywne. No i docelowo dzisiejszy dzień jest powyżej sześciuset trzydziestu dwóch miliardów. Więc z perspektywy, z perspektywy Total trzy, patrząc na cały ten V-shape recovery, na dobrą sprawę, jeżeli zamkniemy dzisiejszy dzień powyżej sześciuset trzydziestu dwóch miliardów, można powiedzieć, e, że wracamy do pozycji sprzed korekty. Tak? Więc można powiedzieć, że mamy pełne tutaj recovery sprzed tutaj dumpu spowodowanego przez Niemców, którzy zrzucali swoje bitcoiny na otwarty rynek, a nie, nie sprzedawali przez O T C Desk i rynek po prostu nie był w stanie zaabsorbować takiej siły sprzedażowej. Tak? Także tutaj z perspektywy altcoinów, z perspektywy Total trzy wszystko wygląda naprawdę dobrze. I teraz kluczem dnia dzisiejszego, o czym pewnie będziemy dyskutować w piątek, jest odzyskanie tego poziomu sześćset trzydzieści dwa miliardy. Rozmawialiśmy o tym, że im niżej stoczymy się tutaj w tym korekcie, tym potencjalnie dłużej czas, więcej czasu będziemy po-, potrzebowali, żeby wrócić do gainsów, e, wrócić tutaj, e, do odpowiednich poziomów, ale na obecną chwilę widać, że rynek jest zainteresowany altcoinami. Jest to coś, co przedstawia jakąś wartość spekulacyjną w tej fazie rynku. Dużo osób nastawia się na gównowystrzał i bardzo dobrze, bo ten gównowystrzał powinien przyjść, e, ale są też poziomy i struktury, które trzeba respektować i które krok po kroku trzeba odzyskiwać. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, jak szybko jesteśmy w stanie znaleźć się z powrotem powyżej sześciuset trzydziestu dwóch miliardów. Ale żeby nie było ochów i achów, oczywiście musimy to dzisiejszym zamknięciem utrzymać, jutrzejszym zamknięciem potwierdzić. Także w piątek będziemy mogli w pełni stwierdzić, czy, czy sześćset trzydzieści dwa miliardy jest teraz naszym wsparciem.
Także altcoiny, altcoiny nie wyglądają źle. Tutaj jeżeli dominacja nam spadnie bardziej, to powinniśmy zobaczyć kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent przyrostu, tak? Oczywiście w ostatnim czasie dominacja jest jak chorągiewka, bardzo zmienna, ten, te ruchy dominacji też się bardzo wypłaszczają, więc tutaj ciężko być jakimś wezyrem i, i starać się przewidzieć tutaj, co wydarzy się w nadchodzących dniach, jeżeli chodzi o dominację, tak? Także jest to coś, na co warto zwrócić uwagę, szczególnie jeżeli tutaj szukacie jakiegoś złotego wejścia, przegapiliście ostatnie dołki, bo miało zejść niżej, albo jakaś inna sytuacja powstała w waszym procesie myśleniowym, no to dominacja Bitcoina jest to coś, na co zdecydowanie warto zwrócić uwagę. Przechodząc do samego Bitcoina, może najpierw zacznijmy od E T F-ów. No tutaj robimy furorę. sześć i pół tysiąca bitcoinów zakumulowanych w dniu wczorajszym. Mam delikatną obawę, że idziemy troszkę za szybko, troszkę za mocno. I sentymentalnie te E T F-y pokazały w przeszłości, że też lubią wziąć profity, więc oczywiście cieszymy się z tego, co mamy, cieszymy się z tego odreagowania, ale w pewnym momencie spodziewałbym się troszkę takiego ochłonięcia, tak? Z perspektywy samego wykresu, o czym będziemy rozmawiać zaraz, też jesteśmy dość mocno wydłużeni w tym ruchu i też jakiś mikrokorekt na pewno byśmy się tutaj spodziewali, tak? Ale jest to bardzo pozytywne, że nie tylko wieloryby, nie tylko mister sto, nie tylko chociażby Metaplanet, tak, która jest takim japońskim MicroStrategy, ale też tutaj E T F-y bardzo mocno akumulują. Larry Fink na pełnym polu sprzedaje, w cudzysłowie reklamuje Bitcoina. Mówi się o tym, że Chiny potencjalnie mogą odbanować krypto, no to byłby w ogóle już bardzo ładny katalizator do, do dużych wzrostów. Obserwujemy często dolara, który jest bliski dystrybucji, będzie to też pozytywne dla rynku kryptowalut. No i oczywiście ja patrzę też na ekspansję na rynkach tradycyjnych, patrzę na rotację kapitału. Pieniądze idą powoli do kasyna, co też będzie pozytywne dla kryptowalut, bo to jest kasyno. Także jest dużo pozytywnych rzeczy, tak? Mamy, mamy Trumpa, mamy wiceprezydenta pro-krypto, także jeżeli Trump wygra, będzie to wyglądało naprawdę dobrze. Także z mojej perspektywy cały ten landscaping, jak to mówią, cały ten fundament jest bardzo pozytywny na nadchodzące, na nadchodzące trzy sześć miesięcy, a co będzie dalej, to zobaczymy. I może to będzie kolejny punkt, do którego sobie przejdziemy. Wczoraj dałem tweeta, że M T Gox to jest ostatnia szansa dla niedźwiedzi, e, ostatnia szansa, żeby zobaczyć Bitcoina za pięćdziesiąt tysięcy. W mojej opinii makro setup dla B T C jest perfekcyjny na nadchodzące trzy sześć miesięcy. I tego się trzymam, takie mam przemyślenia. E, moim zdaniem wszystko składa się bardzo ładnie w jedną całość. Zobaczymy, kiedy będą cięcia stóp procentowych, zobaczymy, jaki będzie miało to impact na rynek. Globalne liquidity jest już w strefie wzrastającej, także to też będzie pozytywne. No ale oczywiście, żeby nie było tak pięknie, żebyście mogli na spokojnie podciągnąć spodnie i żebyście mogli jeszcze troszkę się pomartwić, no to jest oczywiście M T Gox, tak? E, mamy Niemców za sobą, którzy zrzucali na otwartym rynku, mamy górników za sobą, którzy potencjalnie mieli tutaj proces dystrybucyjny e, wyprzedaży, no ale oczywiście mamy przed sobą jeszcze M T Goxa. Pojawia się bardzo dużo pytań, co ja o tym sądzę. Ja uważam, że to jest kolejna i ostatnia przeszkoda przed wzrostami, realnie patrząc. Oczywiście są ryzyka makroekonomiczne, które trzeba uwzględnić. Są zawsze ryzyka na rynku, bo rynek jest po prostu obarczony dużym ryzykiem, dlatego nie każdy na tym rynku zarabia, dlatego bardzo dużo osób na tym rynku traci, tak. M T Gox oczywiście ma już potwierdzoną dystrybucję poprzez Krakena. Kraken pokazał tutaj wiadomość, którą rozsyłał. Trzeba pamiętać o tym, że bardzo dużo osób sprzedało swoje claimy, jeżeli chodzi o M T Goxa, więc bitcoiny, które dostaną, pójdą od razu do osób, które te claimy kupiły. Bardzo dużo osób będzie miało problemy prawne, podatkowe, bo w zależności od tego, gdzie jesteście, no ale jak przytulicie milion, milion w waszej walucie, tak jak na przykład w kanadyjskich dolarach, no to sześćdziesiąt procent z tego trzeba oddać. No to nie wiem, czy byście chcieli dostać milion złotych, milion dolarów i oddać sześćdziesiąt procent w podatkach tego. Więc ja też uważam, że ten zrzut będzie bardzo ograniczony i limitowany. Oczywiście kolejne siedem czternaście dni będzie tutaj bardzo kluczowe, bo to będzie proces dystrybucyjny, jeżeli chodzi o dystrybucję tutaj M T Goxa do osób, które powinny otrzymać swoje, swoje podmioty. Warto zauważyć, że w przy-, przypadku M T Goxa ludzie mogą sprzedać, a nie muszą. Niemcy byli od razu nastawieni na to, że czyszczą portfel, jak najszybciej wyczyścić portfel, tak? W przypadku M T Goxa nie ma takiej potrzeby, każdy będzie sam decydował za siebie i nie ma tutaj presji na to, by dumpować na rynek. Więc te decyzje, czy będzie to wszystko sprzedawane, czy nie będzie to wszystko sprzedawane, będą indywidualnie uzależnione od osoby, która dane, dane tutaj coiny, dany podmiot otrzyma. Ja uważam, że rynek będzie w stanie zaabsorbować tą sytuację. Ja, ja uważam, że ten rajd, który, który trwa, to jest niejako sygnał do tego pod tytułem my się nie boimy, my się trzymamy, śpiewamy przy ognisku, że wszystko będzie dobrze. Czy możemy zobaczyć lokalny dump? Myślę, że jakiś może być. E, mamy C M I G A, po którym mówiłem w poniedziałek, do zamknięcia pomiędzy pięćdziesiąt dziewięć a sześćdziesiąt tysięcy osiemset, o ile się nie mylę. Więc realnie patrząc, jest to punkt, w którym możemy się znaleźć. Oczywiście pojawia się dużo pytań, tak jak tutaj od kolegi Maćka. Mam nadzieję, że kolega Maciek się nie obrazi, ale to pytanie odzwierciedla niejako to, E, o co ludzie mnie pytają, tak? Jak oceniasz prawdopodobieństwo chwilowego zejścia do okolic pięćdziesiąt tysięcy? W moim mniemaniu jest takie ryzyko, bo zawsze jest takie ryzyko, ale jeżeli chodzi o, o prawdopodobieństwo, to wiecie, że ja jestem gościem technicznym, który porusza się między strefami i dla mnie, dopóki jesteśmy powyżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset, takie prawdopodobieństwo jest małe. piętnaście procent? Pewnie coś takiego, tak? Tym bardziej, że rozumiejąc dystrybucję M T Goxa, myślę, że realnie patrząc, odbiegając od tego, jakie były ankiety robione odnośnie wierzycieli M T Goxa i tak dalej, że tylko dziesięć do dwudziestu procent z nich ma zamiar sprzedać. Oczywiście są to ankiety, tak? To jest tak jak z głosowaniem. Nikt nie głosuje na coś, a później się okazuje, że coś się wydarzyło. Ale realnie patrząc, e, ja nie jestem tutaj w obozie, który uważa, że jesteśmy w momencie rynku, e, kiedy byśmy zeszli na pięćdziesiąt tysięcy, tak? Em, byłoby to bardzo niepokojące. Eks-, ekspansja, ekspansja na rynkach tradycyjnych, kapitał płynący do kasyna niejako mocno zabiłby tutaj wizję nadchodzącej hossy. E, no i ciężko by było podjąć taką, taką dywagację, że na rynku tradycyjnym strzela, strzela kasyno, a Bitcoin koryguje z pię-, sześćdziesięciu pięciu na pięćdziesiąt tysięcy, tak? No to później jaki byłby intensyw do tego, żeby podnieść tego Bitcoina z pięćdziesięciu do stu tysięcy na przykład. Także ja uważam, że jest to w jakimś zakresie prawdopodobieństw. E, tak jak napisałem wcześniej, jest to ostatnia deska ratunku dla niedźwiedzi. Dla niedźwiedzi, które na pięćdziesiąt sześć tysięcy pisały czterdzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy i dziewięć tysięcy. Mm, niestety, niestety w moim odczuciu to jest ostatnia deska ratunku dla nich. E, także realnie patrząc uważam, że jest jakieś prawdopodobieństwo, ale w obecnym punkcie odniesienia uważam, że jest to może z piętnaście procent szans, nie? Może dziesięć procent szans. Wiadomo, że im bliżej będziemy tych sześćdziesięciu tysięcy osiemset, tym to prawdopodobieństwo będzie wzrastać. Bo nie jesteśmy tutaj po to, żeby wróżyć z fusów, bo wróżyć z fusów, że spadniemy do pięćdziesięciu tysięcy, to może sobie ktoś, kto sprzedał wszystko i czeka na te pięćdziesiąt tysięcy, albo ktoś, kto jest w mega shorcie i po prostu wszystko albo nic, tak? E, ja nie jestem w takiej sytuacji, więc staram się jakby bazując na faktach i na zrozumieniu sytuacji podejść do tego, y, czysto, klarownie. Także prawdopodobieństwo zawsze jest, prawdopodobieństwo, że zaraz się zjebiemy do zera też jest. Em, ale realnie patrząc, dopóki jesteśmy powyżej sześćdziesięciu tysięcy osiemset, moim zdaniem takie, takie prawdopodobieństwo jest małe.
Tak jak mówię, mamy ten C M E gap, mamy nad wyraz optymistyczny wzrost na Bitcoinie, więc jakiejś korekty lokalnej bym się spodziewał. I jeżeli M T Gox faktycznie okaże się większym dumpem niż szacowane dziesięć do dwudziestu procent, to tak, myślę, że te pięćdziesiąt osiem dziewięćset, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jest do przeczesania. Ale wszystko niżej byłoby niepokojące, no chyba że w drodze po, po dumpie zobaczymy znowu bardzo ładną fałkę. Bo tutaj nie do końca rozgrywa się z punktu technicznego sytuacja, gdzie my możemy na chwilę zejść, tylko je-, w jaki sposób my odreagujemy, tak? Czyli tak jak pokazywałem Wam przed chwilą Total trzy, chodzi o ten poziom odreagowania, tak? O to recovery. Bo dump to dump, spadek to spadek, ale sposób, w jaki reaguje rynek, to jest kolejna bardzo ważna tutaj kwestia. Ehm, dobra. <laughs> Wstawiać teściową do lombardu i przygotować kilka złotych. Czy dać sobie twoim zdaniem spokój? E, realnie patrząc, zawsze warto mieć jakieś stablecoiny, zawsze warto, szczególnie jeżeli wierzycie w hossę, wierzycie w kolejny przyrost, zawsze warto mieć parę groszy do tego, by tutaj mieć szansę na kupienie lokalnego dołka i by uzupełnić swoje pozycje. Przechodząc do samego B T C, sami widzicie, jaki mamy tutaj przyrost, bardzo pionowy. Mieliśmy oczywiście tą dzienną dywergencję, którą tutaj obserwowaliśmy bardzo mocno. To był pierwszy sygnał do tego w połączeniu oczywiście z naszą falowością, kiedy mieliśmy falę trzy, falę cztery, minimum odreagowania. Tu o tych sześćdziesięciu trzech trzysta rozmawialiśmy. No i oczywiście mieliśmy tutaj dopełnienie tego ruchu pięć. No i od tego momentu mamy breakout, odzyskaliśmy kluczowe struktury, odzyskaliśmy dzienną dwusetkę, pod którą nie, nie powinniśmy spędzać dużo czasu w hossie, odzyskaliśmy dwudziestkę, odzyskaliśmy sześćdziesiąt tysięcy osiemset, doszliśmy do sześćdziesięciu pięciu tysięcy, o których mówiłem, że dojdziemy moim zdaniem w tym miesiącu. No i obecnie jesteśmy właśnie na poziomie sześćdziesiąt pięć tysięcy trzysta. I teraz na chwilę trzeba ściągnąć nasze różowe okulary, na chwilę trzeba odsapnąć, trzeba usiąść i zrozumieć sytuację, w jakiej jesteśmy. Odreagowanie, które ma miejsce, jest to duże odreagowanie, niejako od dołka do szczytu jest to dwadzieścia cztery procent blisko. I po każdym takim odreagowaniu, szczególnie kiedy weźmiecie sobie, y, mniejsze, mniejsze ruchy strefowe, mniejsze ruchy, które są nestowane w większych ruchach, to oczywiście ten ruch jest bardzo mocno przerośnięty, więc w pewnym momencie będziemy spodziewali się jakiejś konsolidacji bądź też jakiejś korekty. W drodze ruchu korektywnego to nie musi być duża korekta, to może być korekta dwa procent, trzy procent, tak? Tutaj mamy piękny punkt odniesienia na poziomie na przykład sześćdziesiąt cztery osiemset, sześćdziesiąt trzy pięćset. Chodzi o to, że za każdym razem, kiedy na, na, nakładacie taki rajd, no to musicie w pewnym momencie ochłonąć, ok?
Tutaj oczywiście byliśmy w stanie ściągnąć też to swing high w odreagowaniu. Także również jest to bardzo, bardzo pozytywne. Także ja osobiście, patrząc na to, jakie zobaczyliśmy tutaj recovery, jak szybko odzyskaliśmy kluczowe strefy z perspektywy dziennej, tak, kluczowe struktury, jestem pozytywnie nastawiony na to, co widzę, ale nie chciałbym też, żebyśmy mieli tutaj za szybki przyrost, ok? Bo my nie chcemy tutaj zobaczyć zdechłego kota. Wprawdzie, wprawdzie przebiliśmy pięćdziesiąt F I B na sześćdziesiąt dwa tysiące, co też moim zdaniem zmniejsza prawdopodobieństwo do zdechłego kota, ale oczywiście tutaj chcemy powoli odzyskiwać strukturę. Nie wszystko naraz, step by step, tak? Powolne, stabilne wchodzenie po schodach. No i tutaj mamy strefę kolejnych siedmiu czternastu dni, dajmy na to, na M T Goxa. Jest to na pewno moment, w którym trzeba być przygotowanym na volatility, trzeba być otwartym, tak jak powiedziałem, na ten spadek tutaj, by wypełnić to C M E gap. E, tam chyba jest pięćdziesiąt osiem dziewięćset, sześćdziesiąt dziewięćset, o ile się nie mylę, rozmawialiśmy o tym w poniedziałek. Także trzeba być na to otwartym, bo ta siła sprzedażowa może spowodować takie zejście. E, ale tak jak powiedziałem, dopóki jesteśmy powyżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset, moim zdaniem jest tutaj wszystko jak trzeba. Patrząc jeszcze na perspektywę makro, patrząc na perspektywę tygodniową, powoli widzimy ruchy, o czym też rozmawialiśmy na naszym Stochastic R S I. Mamy odreagowanie, wraca nam momentum na rynku. Widzimy, że niebieska linia przecięła tą pomarańczową linię. W ostatnim ok-, czasie, kiedy miało to miejsce, zobaczyliśmy tutaj fake out. To było to, było to korektywne B w całym tym A B C korektywnym, fali czwartej. E, no i teraz czekamy na potwierdzenie, tak? Czekamy na, na potwierdzenie, czekamy na to, aż obie tutaj te średnie, e, znajdą się tutaj w niebieskim polu. Jeżeli przebijemy wcześniejszy szczyt wytyczony tutaj przez to wcześniejsze odbicie fake-outowe, powinniśmy ściągnąć też nasze A T H i poruszyć w ostatnią odnogę tej hossy, czyli w falę piątą. Tutaj oczywiście, tak jak rozmawiałem wcześniej, tak jak mówiłem Wam wcześniej, z perspektywy dziennej, jeżeli tutaj zakończyło się nasze korektywne A B C, tutaj zakończyła się nasza makro czwórka, czyli to jest ta nasza makro czwórka, to jest to A B C, spodziewamy się impulsywnej piątki. Impulsywna piątka składa się z impulsywnej jedynki, korektywnej dwójki, impulsywnej trójki, korektywnej czwórki i impulsywnej piątki. Piątka jest zawsze dyskusyjna, ona może być skrócona, może być wydłużona. Realnie patrząc, jeżeli dopełniliśmy ruchu czwartego, A na tym bazuję, że tak, no to spodziewamy się trzech impulsów. jeden, trzy i pięć. Co znaczy, że nasze odreagowanie musi być impulsywne, a nie korektywne. O tym mówiłem dwa albo trzy odcinki temu, więc też powinno być tutaj dla osób, które oglądają na bieżąco, to w pełni, w pełni tutaj zrozumiałe. Był moment, oczywiście, o którym rozmawialiśmy, czy to na tym dołku, czy to na tym odreagowaniu, bo tutaj mieliśmy mikronestowane oczywiście trzy, cztery, pięć, że Bitcoin był po prostu słaby, tak? Bitcoin był słaby, to odreagowanie tej fali czwartej było bardzo fatalne, minimum sześćdziesiąt trzy trzysta, minimum w ogóle oczekiwań odreagowania po takim spadku ruchu fali trzeciej, no i oczywiście to dopełnienie fali czwartej, yy, fali piątej, przepraszam. No ale tu oczywiście sentyment był całkowicie w dupie, rozmawialiśmy o tym, Niemcy, papierowe ręce, wszyscy sceptycznie nastawieni, lecimy do zera i tak dalej, i tak dalej. No i przyszło odreagowanie. Przyszedł znienawidzony rajd, przyszło znienawidzone odbicie. Często tak na rynku jest i to działa w dwie strony. Kiedy jesteśmy przegrzani jak bycze jaja, tutaj zaczniemy korygować, bo wszyscy są w euforii. Kiedy korygujemy, wszyscy już widzą bessę dziewięć tysięcy, trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, to my sobie odreagowujemy, tak? Także realnie patrząc na strukturę makro, bardzo mocno patrzę tutaj na ten cross na stochastic. Chcemy potwierdzenie, że to momentum faktycznie wraca do rynku. Chcemy potwierdzenie, że ekspansja na rynkach tradycyjnych, gdzie kapitał rotuje do kasyna, przyjdzie również do kryptowalutowego kasyna. Chcemy wiedzieć, w jakim położeniu jesteśmy. Ok? Tak jak mówiłem, oczywiście M T Gox jest czymś, co trzeba, na co trzeba zwrócić uwagę w tych nadchodzących siedmiu, czternastu, dwudziestu dniach. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, albo postarać się odpowiedzieć na pytanie, ile tak naprawdę z tych O Gs, z tych osób, które kupowały Bitcoina już w trzynastym roku, będzie chciało tutaj sprzedać, a ile nie, tak? Jest to ciężkie do przewidzenia, no bo oczywiście nie wiemy, w jakiej sytuacji finansowej teraz te osoby są, nie wiemy, jaką będą miały ochotę tutaj sprzedawać. Realnie jest to zagrożenie dla rynku, realnie można się przygotować na jakąś korektę. Czy ona przyjdzie, czy ona nie przyjdzie, zobaczymy w nadchodzących dwóch tygodniach. O kurde, miało być krótko, a dwadzieścia siedem minut. Mam nadzieję, że przydatny, pomocny. Miłego dnia, trzymajcie się, heja.